Kochane, prezentuję Wam strój kąpielowy z marki Quente. To jest akurat kolekcja Drum na wyprzedaży za czterysta złotych plecionkę. Jeśli chodzi o dużą rozmiarówkę, to mamy rozmiar pięćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt osiem. Piękny taki kolorowy strój, plecionka pod biustem. Oczywiście tutaj mamy wszytą też gąbeczkę w miseczki. W miseczkach. Tutaj mamy również regulowany, regulowane ramionczko, więc możemy sobie bardziej rozciągnąć tutaj e, tą miseczkę. Jeśli chodzi o stroje, to bierzemy rozmiar większy, bo tutaj e, te stroje na wieszaku wyglądają dosyć wycięte, a wcale, jak widzimy, nie są i mogą nas tutaj uciskać. Jeśli będziecie zainteresowane strojami, zapraszamy e, do nas na wiadom-, napisać do nas wiadomość prywatną i wtedy dobierzemy rozmiar. Kochane, teraz kolekcja River. Tak się ple-, prezentuje plecioneczka. Tak jak mówiłam, tutaj mamy regulowane ramionczka. Możemy sobie tą miseczkę powiększyć. W miseczce mamy też tutaj wbudowaną taką piankową właśnie miseczkę. Zdobienia również na brzuszku mamy boga-, bogato zdobione. Zdobione są akurat te stroje z Quente. Również tutaj właśnie na biuście mamy błyszczące kamyki. No i stroje są po czterysta złotych teraz na wyprzedaży. Naprawdę świetna cena, wcześniej kosztowały sześćset złotych. Kolejny strój z marki Quente, kolekcja Szach. E, więc tak się prezentuje strój. Oczywiście też ma regulowane e, ramionczka, bogato zdobiony. Przód, jak i e, tutaj brzuszek i biust jest zdobiony kryształkami. I w miseczce mamy wszytą taką gąbeczkę, troszeczkę usztywniającą. Prezentuję Wam kolejną plecionkę, teraz z kolekcji Spirit. Z dużej rozmiarówki mamy rozmiary od pięćdziesiąt. To jest kolekcja Amber. Tutaj też pięknie zdobiony kryształkami, przód, również właśnie biust. Tutaj mamy oczywiście regulowane ramionczka, więc możemy sobie tą miseczkę powiększyć, również pomniejszyć. I w miseczkę mamy wbudowaną taką gąbeczkę. Gąbeczkę. Tak się prezentuje tył i przód. Jeśli będziecie miały e, jakieś wątpliwości co do wymiarów, rozmiarów, proszę pisać wiadomości prywatnej. Kochane, kolejna plecionka, teraz w kolorze beżowym, też z dodatkami właśnie tutaj e, kryształków. Również kryształki są takie właśnie błyszczące na biuście. E, piękna pomarańczowa plecionka pod biustem. Strój również jest za czterysta złotych. Tak się prezentuje plecionka.